Czym jest dla Pana patriotyzm?
Patriotyzm to wielkie słowo, to wielkie działanie również. Akurat jesteśmy w miejscu historycznym związanym z wydarzeniami, które miały miejsce w listopadzie 1918 roku, bowiem niedaleko stąd w Pałacu Generalnego Gubernatorstwa został utworzony tymczasowy rząd ludowy Republiki Polskiej właśnie w nocy 6 na 7 listopada 1918 roku, na czele którego stał socjalista Ignacy Daszyński. Rząd, który był pierwszym niezależnym, ogólnopolskim rządem, niezależnym od mocarstw, niezależnym od działania jakichkolwiek sił zewnętrznych. Czym jest patriotyzm? Powiedziałem, że to jest wielkie słowo i wielkie działanie. Żyjemy szczęśliwie w czasach, kiedy Polska jest krajem bezpiecznym. Nasze środowisko bezpieczeństwa jest, co prawda nie można takich słów używać, ale jest idealne. Nic nam nie zagraża, my nikomu nie zagrażamy, możemy spokojnie żyć wolni wśród wolnych narodów, równi wśród równych narodów. Patriotyzm się teraz inaczej mierzy. Na całe szczęście za ojczyznę, za rodaków nie trzeba umierać. Niektórzy rzeczywiście mają taki los, żołnierze, policjanci, strażacy, którzy w ekstremalnych warunkach oddają swoje życie, czy narażają swoje życie, zdrowie na rzecz współobywateli. Natomiast inni, no właśnie, jak inni mogą swój patriotyzm manifestować? Ano w tym, żeby działać dla dobra wspólnego, aby działać na rzecz większego bogactwa i kraju, i bogactwa współobywateli. Aby Polska była coraz bardziej nowoczesna, abyśmy mieli coraz większy prestiż w świecie, aby z coraz większym uznaniem, sympatią, uczuciem mówiono o nas. To jest współczesny patriotyzm. Patriotyzm to jest praca dla siebie i dla innych. I nie jest niczym złym, kiedy ktoś myśli o karierze. Kiedyś mówiono się, że o karierze to jest bardzo złe. Dobrze, jeżeli robi karierę dzięki własnemu wysiłkowi, jeśli chce mieć własny dobry dom, własne dobre warunki dla rodziny, dla żony, dla dzieci, jeśli chce poznawać świat, jeśli chce mieć również możliwości wyjazdu, zwiedzania, pracuje, aby to wszystko mieć, to jest również patriotyzm. I myślę, że w dniu 11 listopada możemy sobie wszyscy pogratulować, że mamy właśnie taką sytuację, że możemy myśleć zupełnie inaczej o nas samych, o naszym kraju, o naszych współrodakach. Czasami jest to żmudna, niewidoczna, bardzo uporczywa praca, bowiem spektakularne wydarzenia w takim wymiarze bohaterskim, prawda, są najbardziej widoczne, najbardziej oddziałujące na wyobraźnię. Natomiast właśnie praca dla siebie, dla innych jest taką rzeczą najmniej zauważalną, ale jest rzeczą najważniejszą. W tej chwili żyjemy w czasach potężnej konkurencji. Potężnej konkurencji. Musimy cały czas pracować nad sobą, pracować nad zmianą naszych Przyzwyczajeń również, często jest to bardzo trudne, warunków życia, patrzeć, co robią inni, doganiać świat. To jest współczesny patriotyzm. Abyśmy jak najszybciej ten świat dogonili.